Panią Przewodniczącą Rady Miejskiej, panią Agnieszkę Pasternak. Pana Kamila Dybicha zapraszam również. Zapraszam pana dyrektora C E S I R u, pana Henryka Mańkę. Na scenie również mamy pana członka zarządu Śląskiego Związku Piłki Nożnej, pana Stefana Mleczkę, wiceprezesa Podokręgu Sosnowiec, Śląskie, po, Podokręgu Sosnowiec, pana Henryka Kurka, który również pełni funkcję kierownika naszej drużyny. Tadeusz Bizoń, wiceprezes Śląskiego Związku w Katowicach. A, jest pan prezes Zagłębia Sosnowiec. Dzień dobry, witamy serdecznie. Nowy prezes Zagłębia Sosnowiec, bardzo serdecznie witamy również na, na naszym stuleciu. Oddaję głos panu Michałowi Sysce.
Możemy w tak miłej atmosferze świętować wielkie święto dąbrowskiego i strzemieszyckiego sportu, czyli stulecie Unii Dąbrowa Górnicza. W imieniu pana prezydenta Marcina Bazylaka chciałem złożyć serdeczne gratulacje i odczytać list skierowany do zarządu, do zawodników i do całej społeczności Unii Dąbrowa Górnicza. Szanowni Państwo, z okazji stulecia Unii Dąbrowa Górnicza składam na Państwa ręce serdeczne gratulacje wszystkim, którzy na przestrzeni tych lat wnieśli wkład w rozwój klubu i kształtowali jego historię. Przed stu laty w Strzemieszycach Wielkich działalność rozpoczął klub sportowy Świt, którego Unia, dziś święcąca doniosły jubileusz, jest godną spadkobierczynią. Dzięki zaangażowaniu kilku pokoleń działaczy i zawodników stworzono nie tylko warunki do uprawiania sportu dla młodzieży, ale również lokalną tożsamość strzemieszyckiej społeczności. W tym szczególnym dniu chcę za to podziękować. Gorąco wierzę również, że moc stuletniej tradycji będzie w kolejnych latach dobrym fundamentem, na którym można budować pomyślną przyszłość. Z wyrazami szacunku Marcin, Marcin Bazylak, prezydent Dąbrowy Górniczej. Ze swojej strony chciałem odnieść się do tego ostatniego fragmentu listu, a mianowicie o tym fundamencie, na którym będziemy mogli budować przyszłość. Bardzo się cieszę, że od kilku miesięcy prowadzimy owocne rozmowy z zarządem miasta, wspólnie z naczelnikiem Wydziału Marki Miasta, Kultury i Sportu i rozmawiamy o tym, jak stworzyć dobre warunki do rozwoju piłkarskiego dąbrowskiej młodzieży i o tym, jak budować dobre, trwałe fundamenty pod przyszłe sukcesy. I mam nadzieję, że efekty naszej wspólnej pracy będziemy widzieć już w tym sezonie, który się już rozpoczął, ale także w przestrzeni kolejnych dekad, tak aby za sto lat nasi następcy mogli powiedzieć, że na początku dwudziestego Wieku Unia Dąbrowa Górnicza weszła w nowy etap rozwoju, czego życzę zarządowi, wszystkim działaczom, przede wszystkim kibicom, a zawodnikom Unii życzę oczywiście dzisiaj zwycięstwa w dzisiejszym meczu i sukcesów w tym rozpoczynającym się sezonie dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy.
Szanowni Państwo, pogoda wyśmienita, warunki do dzisiejszego turnieju i świętowania urodzin, stuletnich urodzin fantastyczne. Mam nadzieję, że również będą fantastyczne wyniki, bo przecież sto lat w historii klubu to dużo sukcesów, ale też pewnie i porażki, i trudniejsze czasy. Na szczęście wszystkie te momenty zawirowań zakończyły się, wyszliście obronną ręką i w tej chwili możemy świętować stulecie naszego klubu. Cieszę się, że wśród osób, które tutaj prężnie działają, jest mój student, już były oczywiście, pan prezes Rafał Jabłoński, bo wiem, że ma głowę pełną pomysłów i mam nadzieję, że pomysły te będzie mógł realizować właśnie w klubie Unia Strzemieszyce.
Ja ze swojej strony naprawdę cieszę się, jak widzę, gdy najstarszy klub sportowy w Dąbrowie Górniczej y, zjednał się z najmłodszym z Mydlic, mojego takiego miejsca na ziemi. I tutaj, Rafał, też wielkie gratulacje, bo K S Mydlice rozmawiamy od kilku lat, y, obserwuję was bacznie i cieszę się, że doprowadziliście do takiego fajnego miksu, takiej fajnej fuzji y, stu lat tradycji z waszym takim młodzieńczym zapałem i pomysłem na przyszłość. Dzięki wielkie i jeszcze stu, a nawet dwustu lat. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Rafał, podejdź tu, to ci damy mały prezencik.
Dzień dobry. Dziękuję bardzo za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Dzisiaj tutaj jestem gościem. Na co dzień pracownicy Centrum Sportu dbają o ten obiekt. Ja chciałbym odczytać list gratulacyjny, który jest skierowany od pracowników i dyrekcji Centrum Sportu i Rekreacji do władz klubu, do wszystkich zawodników. Pozwolę sobie teraz to odczytać. List gratulacyjny z okazji stulecia istnienia K S Unia Dąbrowa Górnicza. Szanowny Panie Prezesie, składamy wyrazy uznania i serdeczne gratulacje za dotychczasową działalność w zakresie rozwoju piłki nożnej w naszym regionie. Życzymy, aby kolejne lata obfitowały w dalszy rozwój, sukcesy, satysfakcję oraz spełnienie założonych celów, a codzienne zaangażowanie przyczyniło się do dalszego rozwoju sportu. Podpisano Dyrekcja Centrum Sportu i Rekreacji. Pozwolę sobie ten list wręczyć tutaj na ręce pana wiceprezesa. I mam też pamiątkową statuetkę z tej okazji, także wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Proszę.
Dziękuję.
Dzień dobry, bardzo dziękuję Unii za zaproszenie na ten wspaniały jubileusz. Od niedawna jestem prezesem Zagłębia Sosnowiec. Przed chwileczką tutaj o tym rozmawialiśmy. Ja powtórzyłem to, co mówiłem już dwa lata temu jako prezes Akademii, Akademii Zagłębia, że Zagłębie będzie mocne, jeśli cały region będzie mocny, cały region Zagłębia Dąbrowskiego. Ja mam taki, taki pomysł i plan, który na pewno wdrożę, na pewno wprowadzę w życie. Wkrótce odbędzie się takie spotkanie z przedstawicielami najmocniejszych, najważniejszych klubów tutaj w regionie, bo wiem, że wiem, że im region będzie mocniejszy, tym Zagłębie będzie mocniejsze, tak jak to miało miejsce kiedyś. Ja pamiętam te czasy, kiedy Zagłębie grało w Ekstraklasie, a mieliśmy naprawdę bardzo silne zaplecze w postaci C K S-u Czeladź, Górnika Wojkowice, Niwki i to samo będziemy chcieli zrobić teraz. Ja dzisiaj tutaj nie tylko jestem na, tej, na tych uroczystościach, ale zostaję też na, na mecz Unii. Chcę zobaczyć chłopaków i z działem scoutingu już o tym rozmawiałem, jak będzie wyglądała koncepcja teraz działania Zagłębia Sosnowiec. Trochę się zmieni. Natomiast będziemy, będziemy bardzo wnikliwie monitorowali region, także czekamy, obserwujemy was naprawdę bardzo, bardzo wnikliwie i mam nadzieję, że wkrótce najlepsi z was do nas dołączą albo otrzymają szansę treningów w Zagłębiu Sosnowiec. Generalnie chciałbym, żeby, żeby tak funkcjonował cały, cały nasz region. Także bardzo jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Ja obiecuję, że no dołożę wszelkich starań, żeby spiąć ten region, żebyśmy znowu stanowili taką wielką siłę, żebyśmy rozwijali futbol razem. Myślę, że nam się to wspólnymi siłami uda. A Unii życzę kolejnych stu lat wypełnionych sukcesami. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy ślicznie. Zapraszamy na pozostanie na meczu o godzinie czternastej czwartej ligi. Dziękujemy Wam. Za chwilę przejdziemy do części oficjalnej związanej z odznaczeniami Polskiego Związku Piłki Nożnej. Ale zanim to nastąpi, bardzo dziękujemy. Zanim to nastąpi, oczywiście, proszę Państwa, ten event nie odbyłby się bez zaangażowania wielu, wielu osób. Przede wszystkim naszych sponsorów, których tutaj z tej sceny chciałbym przede wszystkim powitać. No i zapraszamy, oznaczone i zapraszamy oczywiście na scenę te osoby. Zaczynamy od odznaki brązowej. Zapraszam na scenę Wojciecha Białka, Dariusza Klacze, Grzegorza Kozińskiego, Dariusza Machalskiego, Czesława Pałkę i Piotrka Pierścionka. Brązowe odznaczenie Śląsk- Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Związku Piłki Nożnej zapraszamy pana, panią Jolantę Kosmale, pana Roberta Majewskiego i pana Kazimierza, Kazimierza Mierniczka. Jedna odznaka, złota odznaka honorowa Śląskiego Związku Piłki Nożnej dla pana Pawła Cichego. Zapraszamy na scenę. Szanowni Państwo, Paweł Cichy, wieloletni prezes naszego klubu, można powiedzieć i człowiek ikona tego klubu, także zapraszamy serdecznie na scenę.
Bo mogę użyć takiego określenia, drodzy jubilaci.
Proszę bliżej mikrofon.
Bardzo mi miło spotkać się z wami przy tej okazji, bo to tak jak w tej najbardziej popularnej polskiej podobno piosence, tak, sto lat. Dzisiaj chciałoby się zaśpiewać. Z drugiej strony zawsze marzenia każdego chyba, żeby do tych, do tych stu lat dożyć.
Bliżej mikrofon.
Pozwólcie, że w imieniu prezesa Śląskiego Związku Piłki Nożnej, od niedawna wiceprezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej, jak i prezesa Podokręgu Katowice Józefa Grządy, złożę wam jak najserdeczniejsze życzenia. Była tu mowa o tych zakrętach, obyście już nigdy tych zakrętów nie przeżywali. Była tylko ta prosta i zawsze z górki. Tego wam serdecznie życzę. Natomiast w imieniu Śląskiego Związku Piłki Nożnej na ręce prezesa będę chciał przekazać tutaj serdeczne życzenia podpisane przez pana prezesa Henryka Kulę i symboliczny voucher na zakup sprzętu. Jeszcze raz gratuluję, życzę sukcesów i sportowych, i pozasportowych.
Dziękujemy ślicznie.
Moi kochani, zapraszam wszystkich serdecznie tutaj obok sceny. W tym momencie właśnie przyleciał świeżutki, piękny tort, moi kochani, na stulecie, więc zapraszamy wszystkich tutaj ze
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Zobacz, jaki dobry.
Smaczne.
Próbowałeś?
Hej, cześć. Smaczny?
Najpyszniejszy, nie? Franiowi najlepiej smakuje.